Jesteśmy u naszego partnera Fresco Coffee, który gwarantuje Wam znakomitej jakości kawę z całego świata, ale także ekspresy ze specjalnym rabatem tylko dla członków Grupy Zakupowej Plus. Na dzisiejszym spotkaniu nie tylko poruszymy tematy związane z jakością kawy, którą pali dla Was Fresco Coffee, ale zwrócimy też uwagę na powód rosnących cen kawy na całym świecie i powiemy, jaki mamy sposób na to w Grupie Zakupowej Plus. Wraz z przedstawicielem Fresco Coffee mamy dla Was dzisiaj krótki wywiad, w którym powiemy, jak oszczędzać na kawie, jak unikać zawirowań, które dzieją się na rynku kawy i przedstawimy rozwiązania, które Fresco Coffee ma dla Was w ramach członkostwa w Grupie Zakupowej Plus. Zaczynajmy. W takim razie pierwsze pytanie, co się dzieje z rynkami kawy, dlaczego kawa tak drożeje i co robić, żeby jednak oszczędzać na kawie w swoim obiekcie?
Przez ponad 30 lat doświadczenia w rynku kawy nasza firma przeszła przez wiele mniejszych, większych kryzysów na tym rynku. Fakt faktem, obecna sytuacja jest bez precedensu. Takich skoków, niestabilności przede wszystkim w cenie kawy jeszcze nie było. Jest to przede wszystkim skutek działań spekulantów na giełdzie, na rynku kawowym, którzy gdzieś tam jako podstawę swoich działań przypisują suszę, zmiany klimatyczne czy różne geopolityczne sytuacje, załamania łańcuchów dostaw, które gdzieś na ten rynek kawy bardzo mocno oddziaływują. W jaki sposób my reagujemy na ten kryzys? Przede wszystkim korzystamy ze swojego doświadczenia. Wiemy, że rynek potrzebuje spokoju, spokojnych działań, długofalowych, długoterminowych. Mamy swoje partnerstwa, sprawdzonych dostawców, sprawdzonych pośredników, którzy gwarantują nam i stabilność dostaw, i większą stabilność cen niż najwięksi gracze na rynku. My oferujemy naszym partnerom, naszym klientom dużą elastyczność, często indywidualne podejście do naszego klienta. Gwarantujemy zachowanie wysokiej jakości kawy, jej przede wszystkim powtarzalność jakości, powtarzalność smaku, czyli to, co w kawie cenimy wszyscy najbardziej, jednocześnie z zachowaniem stałych poziomów cenowych, co w tej sytuacji jest bardzo trudne i bardzo ważne przede wszystkim dla hoteli, dla restauracji, dla gastronomii, żeby ta cena nie odbijała się na ich marży, na ich realnym zysku, na ich codziennym funkcjonowaniu. To, że współpracujemy sieciowo, często, tak jak w tym przypadku z całą siecią hoteli, pozwala negocjować po prostu lepsze ceny w dłuższym czasie, rozkładające się w czasie, dzięki czemu te ceny po prostu się rozkładają dużo lepiej i gwarantują stabilność, stałość dostaw i ceny.
Tak, to prawda. Jako partner Grupy Zakupowej Plus rzeczywiście gwarantujecie nam cenę kawy bardzo dobrą, jeżeli chodzi o rynek, ale powiedz coś więcej na temat historii Fresco. Jak doszliście do tej pozycji na rynku?
Fresco, Fresco Coffee Machine tak naprawdę, czyli obecna marka ekspresów przede wszystkim. Swoje źródło ma w kawie i w tej kawie cały czas ta marka się obraca. Wszystko zaczęło się w 1991 roku, kiedy rozpoczęliśmy działalność na rynku kawowym w Polsce jako palarnia kawy. Bardzo szybko rozwijaliśmy swoją działalność na całą Polskę. Byliśmy pierwszym w Polsce dystrybutorem, importerem ekspresów Saeco i rozpowszechniliśmy właśnie tą włoską markę w całej Polsce, co do dzisiaj jest widoczne praktycznie na każdym kroku. Od kilku lat, dzięki właśnie temu doświadczeniu, tej wiedzy, tego know-how, rozwijamy własną markę ekspresów, markę Fresco. Rozwijamy się bardzo dynamicznie. Z roku na rok widać nas coraz więcej, w coraz większej liczbie punktów w całym kraju. Rozwijamy naszą sieć partnerską dystrybutorów. Na chwilę obecną jesteśmy drugim największym w Europie odbiorcą ekspresów z fabryki, z którą współpracujemy, co jest najlepszym dowodem tego, jak szybko się rozwijamy. Jako indywidualna marka jesteśmy liderem w całej Europie, jeśli chodzi o współpracę z tą fabryką. Mówimy tutaj nie tylko o stale rozbudowywanym serwisie w całej Polsce, sieci serwisów, autoryzowanych serwisów Fresco, ale także o opiece posprzedażowej, bardzo szerokiej, bazującej na konkretnym kontakcie z konkretnym klientem. Nie opuszczamy naszych klientów, jesteśmy z nimi zawsze, bo wierzymy zawsze, że każdy sprzedany ekspres to jest inwestycja w tego klienta, to jest wieloletnia współpraca, a przy okazji udowadniamy tym klientom w ten sposób, że jako Fresco troszczymy się o ich potrzeby, o ich sytuację na rynku.
W takim razie podsumowując, powiedz nam jeszcze, co oferujecie dla naszych klientów w ramach Grupy Zakupowej Plus.
Oferta dla Grupy Zakupowej Plus to przede wszystkim świeżo palona kawa ziarnista, liczne mieszanki w znakomitej wręcz cenie. To także ekspresy automatyczne do kawy ze specjalnymi rabatami tylko dla członków tej grupy zakupowej. To, o czym wcześniej powiedzieliśmy, pełne wsparcie dla wszystkich partnerów, wszystkich członków grupy zakupowej. To także dystrybutory do wody, to także kąciki kawowe, cała tak naprawdę oferta Fresco w indywidualnych cenach dla Grupy Zakupowej Plus.
Bardzo dziękujemy za pyszną kawę i to, że mogliśmy być dzisiaj tutaj w siedzibie Fresco. Jeżeli chcecie Państwo skorzystać z oferty na pyszną, świeżo paloną kawę, czy to na ekspresy ze specjalnym rabatem dla członków grupy zakupowej, zapraszam Was do kontaktu. Bardzo dziękuję.
Dziękuję bardzo.